Barwy szczęścia w krótkim czasie straciły trzech aktorów, Krzysztofa Kiersznowskiego, Jana Pęczka i Pawła, jednak w dwa tysiące pięćsetnym odcinku serialu wszyscy pojawią się razem na ekranie. To B. Krzysztof Kiersznowski, Jan Pęczek i Paweł Nowisz to znakomici aktorzy, którzy niedawno łączyło ich to, że wszyscy grali w serialu Barwy Szczęścia. Nie wiadomo nadal, co stanie się z ich postaciami, ale na razie wciąż będą pojawiać się na naszych. W dwa tysiące pięćsetnym odcinku serialu, który jest jubileuszowy, wystąpią wszyscy. W tym epizodzie odbędą się urodziny Stefana, w którego wcielał się Krzysztof Kiersznowski. Na imprezie zabraknie Zenka Grzelaka, Jan Pęczek, który nie dojedzie na czas. I tak jednak pojawi się w tym odcinku, bo zadzwoni do jubilata z życzeniami i pojawi się na K. W tym odcinku pojawi się także Paweł Nowisz, choć nie w tym wątku. Agata, Natalia Zambrzycka i Patryk Konrad Skolimowski odwiedzą jego bohatera, Fryderyka, w domu. Na oczach Teresy, Jolanta Lot i Fryderyka dojdzie do ponownych oświadczyn. Według informacji zdobytych przez media, dwa tysiące pięćsetny odcinek będzie ostatnim z udziałem Jana. Przez jakiś czas będziemy oglądać jeszcze Krzysztofa Kiersznowskiego i Pawła Nowisza w barwach Barwy Szczęścia odcinek dwa tysiące pięćsetny w środę, dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku godzina dwudziesta dziesięć w T V P dwa.